Cześć siemanko, witajcie, z tej strony mister Sory i witam was w takim odcinku informacyjnym. Mm, doszedłem do wniosku, że muszę zmienić kanał. Mm, Znaczy, znaczy po prostu będę na nagrywał na innym kanale. Inaczej będę się trochę nazywał. Link do nowego kanału będziecie mieć w opisie. Jeszcze nie ma na, na nim filmów, ale myślę, że o czwartku, piątku już się pojawią. I dlaczego zmieniam kanał? Kanał zmieniam dlatego, iż mm, gdy przed, przed odejściem z YouTube'a miałem dość, może i mało subskrypcji, ale miałem dość mm, zacną grono, zacne grono yy, odbiorców, to znaczy miałem sporo, robiłem sporo wyświetleń jak na małą ilość subów i zawsze miałem, zawsze to było, że ktoś mnie oglądał, nawet jak mnie subskrybował, to zawsze ktoś mnie oglądał. A teraz niestety, gdy mm, powróciłem jakby na ten YouTube, no już nikt mnie nie ogląda, pomimo że wzrosła mi liczba subskrypcji, no i to są takie jakby martwe dusze, tak można nazwać to w świecie neta, takie martwe dusze. No i doszedłem do wniosku, że zmieniam kanał, także na razie nie ma filmiku na nim żadnym. Niedługo się pojawią, link do kanału będziecie mieli w opisie. Możecie zacząć subskrybować, tam wszystko się dowiecie. I chciałbym wam podziękować za to, że za tę działalność na tym kanale, bo bez was by ten kanał nie istniał. Także dzięki tu za czterdzieści jeden, czterdzieści jeden subów i około sześć tysięcy wyświetleń. Nie spodziewałem się tego, ale mam, mam nadzieję i jestem tego przekonany, że na nowym kanale będzie więcej osób, więcej ludzi i będzie mnie więcej oglądało. Także zapraszam na nowy kanał. I to byłoby na tyle. Także wszystko się dowiecie w kanale. Znaczy na nowym kanale. Czytajcie opis, bo w opisie będziecie mieli link do kanału. Także dzięki, na razie, cześć.